Moja droga do finału w You Can Dance była zdecydowanie bardzo krętą drogą. To była mega ciężka praca. Było kilka momentów takich, w których myślałam, że czegoś nie zrobię, a jednak dałam radę. To salto w jive'ie z Włodkiem to był mega stres i strach, że sobie coś zrobię, po prostu nie czułam stabilności, więc bałam się nie skoczyć. Bardzo się stresowałam przed tym wyjściem. I na live jednak skoczyłam to salto, więc jakby przełamałam się. Nie boję się go już skakać. To jest fajne uczucie, że jakby sama sobie stawiam cel i dążę do niego i go osiągam. Przed półfinałem miałam mega zjazd mojego ciała. Psychicznie, fizycznie po prostu czułam się najgorzej.
Dlaczego tańczysz?
I podszedł do mnie Michał i powiedział mi kilka bardzo ważnych słów.
Że to kochasz? Będziesz to kochać nawet jeżeli coś nie wyjdzie. Tak? Tylko myśl o tym.
No i po prostu trafił wtedy do mnie. Jak wyszłam na scenę, miałam stres, ale kiedy usłyszałam muzykę, ja po prostu popłynęłam. To, że znalazłam się w finale, to jest najlepsza nagroda, jaką tylko mogłam sobie wymarzyć za te wszystkie łzy, za te nerwy, <laughs> za wszystko.